Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. I szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że tego vloga właśnie zacznę w ten sposób. Jeszcze godzinę temu, słuchajcie, leżałam zmarnowana na kanapie bez makijażu, a mój przyszły mężuś, mój misiek powiedział, jedziemy po twój prezent walentynkowy. Także zbyt długo nie myśląc, słuchajcie, ogarnęłam się, pomalowałam, zrobiłam włos i dwa razy nie trzeba powtarzać, że jedziemy po prezent, także bardzo się cieszę i czuję, że to będzie coś fajnego. Może od razu Wam powiem, co to będzie za prezent. W sumie jak oglądaliście Q&A, to mówiłam o mojej torebce, która gdzieś tam na ten moment jest na mojej liście, że chciałabym po prostu bardzo ją mieć. No i słuchajcie, ktoś wysłuchał tą <laughs> prośbę i jedziemy prawdopodobnie właśnie po tą torebkę. Jeszcze chciałabym ją obejrzeć na żywo, no i co, chyba za niedługo będzie moja. Fajnie. Słuchajcie, żebyście źle tego też nie odebrali, się po prostu cieszę, doceniam to. No i co, no kocham torebki, no która kobieta, słuchajcie, nie kocha torebek i nie cieszy się z takich damskich rzeczy, no. Myślę, że każda by się ucieszyła. I jesteśmy w Vitkacu, idziemy po moją wymarzoną torebkę, także Jezu, jaram się, bo jest to mój prezent walentynkowy od mojego przyszłego mężusia. Także cieszę się bardzo, bo on w sumie też wiedział o tym, że ja długo myślałam o tej torebce i nawet w Tajlandii, słuchajcie, przymierzałam się do niej, sprawdzałam, jak wygląda ta torebka i powiem Wam, że trochę się nad nią wahałam. No ale słuchajcie, ona jest naprawdę taka piękna, także no, słuchajcie, dzisiaj wyszykowałam się dosłownie w pół godziny i już byłam gotowa. I mamy taką bordową i no, mi się bardzo podoba. Wydaje mi się, że pasuje, prawda? Jaram się i właśnie tą torebkę, dosłownie tą, przymierzałam również w Tajlandii, ale jeszcze wtedy nie byłam tak zdecydowana. Ale jak prezent walentynkowy, no to chyba wypada się skusić. No piękna jest. Jeszcze z złotym elementem, gdzie ja generalnie noszę złote dodatki, to myślę, że będzie fajnie pasowało. Nie no fajnie, jest ten błysk. Ja po prostu wiem, kiedy jest to, kiedy coś mi się podoba na 100% i ja wiem, że do czarnych stylówek będzie pasowała, do takich, wiecie, najzwyklejszych, to ona będzie taka barwna. W ogóle teraz bordowy kolor jest modny i na jesień będzie super, bo ten kolor jesienią też jest fajny i na lato też. W ogóle do tej stylizacji mega mi się podoba. Ej, chyba tak. Ta torebka jest w ogóle zdecydowanie większa i bardziej pojemna niż ta Louis, w której dzisiaj przyjechałam, bo jest szersza zdecydowanie i aparat mi się zmieści, Canon ten malutki, telefon, szczotka, błyszczyk. No bardziej pojemna zdecydowanie. I tutaj jeszcze mamy czarną opcję, też mi bardzo się podoba, ale chyba tutaj jest przegłosowane na bordową. To jest taka smutna. Myślę, że bordowa jest zdecydowanie ciekawsza. Jeszcze mamy czarną wersję. I tak sobie myślę, że chyba właśnie ta bordowa jest taka bardziej z efektem wow. I tutaj razem z panią też zadecydowałyśmy, że ta bordowa jest To jest taka wisienka na torcie w sumie. Bo tutaj mamy taką wersję bardziej w macie, a tam ta klamra się błyszczy i mi też to bardziej odpowiada. I tak widać ją z daleka. Fajnie, fajnie wygląda. No ale wiadomo, czarny to też jest taki klasyk w sumie, jakby nie patrzeć. No. Dobra, to była moja tam decyzja. I jeszcze przymierzyłam sobie na deser takie okulary. Dajcie znać, co o nich myślicie. Ja w ogóle nigdy nie chodziłam w pilotkach. Nie mam kompletnie akurat takiego modelu. Uważam, że naprawdę całkiem fajnie to wygląda, nawet z tym srebrnym akcentem. Srebrnych to już w ogóle, słuchajcie, nie mam, bo ja tylko tak naprawdę w złocie. Ale fajnie to wygląda, też są bardzo ciekawe. Czekamy, słuchajcie, na torebkę. Już zapłacone. Także prezent walentynkowy jeszcze z takim akcentem bordowym, słuchajcie, to idealnie się składa. Jaram się. A jeszcze, słuchajcie, 2 godziny temu praktycznie bardzo źle się czułam. Także I love you. Tłusty czwartek. No tak, tłusty. Yes, I have new bag. Mamy nową torebeczkę. Witaj w domu. Pływaj mamusie. Kto się tak cieszy z torebek? No każda baba, słuchajcie, każda baba. Nie no, ja mam okulary z Gucci, ale ogólnie torebek takich rzeczy nigdy nie miałam, więc to jest moja taka pierwsza torebka od Gucci. Uwaga! Teraz polecimy klasykiem. Jest to Gucci. Czy to chyba nie polskie, że jakieś tam spodnie. Jest to Gucci. Jest, zobaczcie! Nowa torebusia. Jaram się. Dobra, trzeba odpakować, ja nie potrafię długo czekać. Także teraz każdy będzie miał bekę, że będę miała nowe opakowanie na wystawce. <laughs> W sypialni. Nie, nie będzie na wystawce. Będzie w szafie po prostu. Zobaczcie. Ale na razie nie będę odpakowywała, to zrobię unboxing wszystkim, jak wrócę do domu. Jaram się, słuchajcie, najbardziej na świecie i mam najlepszego chłopaka pod słońcem. I jest najlepszy nawet bez tej torebki, bez tych wszystkich dodatków, bez tych wszystkich prezentów, które sobie robimy. Ale naprawdę strasznie cię kocham, myszkuś. Przyszły mężuś spełnił moje marzenie torebkowe. Myślę, że większość kobiet ma takie marzenia swoje torebkowe, więc życzę Wam, kochane moje, żeby też się spełniały wasze takie marzenia materialne, bo co? Po to żyjemy, słuchajcie, żeby wydawać i żeby korzystać z tego życia i żeby mieć to, co się lubi i to, co się chce i to, o czym się marzyło. <laughs> Także my zmierzamy do domu. Szkoda, że już jest godzina 21, bo byśmy skoczyli pewnie na jakiś lunch, a tak spadamy na chatę. I chyba dzisiaj zasnę tak.
Teraz patrz. Jestem po okresie, dlatego te wahania nastroju. Która z nas nie ma takich wahań? <laughs> Wczoraj płacz. Dzisiaj rano, słuchajcie, źle się czułam. Nagrywałam się jeszcze moim dziewczynom. Wszystkim się nagrywałam, że po prostu fatalne dzisiaj miałam samopoczucie naprawdę. A teraz jest fajne. <laughs> Mamy dzisiaj 14 lutego, a to oznacza walentynki. Jestem aktualnie po egzaminach. Można, słuchajcie, świętować i jedziemy na obiad walentynkowy. Całe szczęście udało się ostatecznie jechać do starego domu. Jesteśmy w drodze. Zaraz będziemy wyjeżdżać. Bardzo się obawiałam, w starym domu zawsze jest turbo obłożenie, zawsze jest pełno rezerwacji, ale dzisiaj z samego rana zadzwoniłam i się okazało, że ktoś po prostu anulował rezerwację. I możemy jechać, słuchajcie. A w starym domu naprawdę ostatni raz byłam z moją Julią i bardzo się stęskniłam z takim typowym polskim jedzeniem. Tam jest bardzo fajny klimat. Na pewno jeszcze wezmę bezę na wynos, a dzisiaj sobie dam, słuchajcie. I mam nadzieję, że będzie coś pysznego. Wczoraj też miałam bardzo fajny dzień z moimi dziewczynami, taki walentynkowy i napiłyśmy się winka i poimprezowałyśmy, więc było serio bardzo fajnie. A dzisiaj zaczynamy ten fajny dzionek. Mam nadzieję, że wasze walentynki również były udane i spędziliście je z waszą ukochaną osobą. Chciałam sobie, słuchajcie, jeszcze kupić kurtkę pod moją nową torebkę. A, mam nową torebkę. A co, cieszę się z niej i będę się cieszyła, słuchajcie. Jest piękna i moja ukochana. Coś mi z kolorem trochę nie wyszło, ale powiedzmy, że prawie. Jest to prawie ten sam kolor, ale uważam, że mimo wszystko i tak pasuje. No, możemy jechać. My już po obiedzie, ale słuchajcie, nie mogłam się oprzeć i musiałam po prostu zabrać ze sobą dobroci ze starego domu, a mówię tutaj o wypiekach i wzięłam bezę, słuchajcie, z malinami, bo jest ona moją ulubioną. Ostatnio jak ją spróbowałam, to stwierdziłam, że naprawdę nie jadłam lepszej bezy. W starym domu jest najlepsza. Z malinami, serio polecam, bo jeszcze jest taka z truskawkami. A dla misia jest chyba szarlotka, jeśli się nie mylę, chociaż nie pamiętam, ale będzie na pewno fajny deserek do kawki. Idę właśnie na siłownię, mamy niedzielkę, więc taka niedziela totalnie na sportowo, z czego bardzo się cieszę. Woda jest, kochani, a jest dosyć zimno, także pędzę. I dzisiaj, słuchajcie, będę na pewno trochę biegała, ale też trochę będę chciała się nauczyć różnych ćwiczeń na maszynach, jakichś hip thrustów czy coś. Nie wiem, śmieję się, słuchajcie, bo jestem amatorką w tym i nie będę tutaj ściemniała. No ale mam chęci trochę, żeby się nauczyć, więc mam nadzieję, że będzie spoko. Dzisiaj się nie pomalowałam, bo stwierdziłam, że tak rano to jest to bez sensu, po prostu i tak będę spocona, zaraz będzie trzeba się kąpać, więc szkoda gadać. Także let's go.
Zbieramy się, słuchajcie, na kebaba. Dałam się namówić. Sama w to, słuchajcie, nie wierzę, bo kebabowa nie jestem, ale spróbuję jakiejś nowości podobno, w sensie dla mnie nowości. Muszę Wam przyznać, że serio trening na siłowni bardzo dużo mi zrobił. Czuję się świetnie, mam dużo endorfin i wbrew pozorom naprawdę mam na dzisiaj dużo energii, choć przyznam szczerze, że ten trening siłowy był ultra ciężki, bo jest to dla mnie coś nowego. Przy okazji Wam rzuciłam te przebitki z moich ćwiczeń, ale ja też bardzo chciałam mieć te nagrania na telefonie, abym mogła sobie po prostu zobaczyć później, jak przyjdę na trening sama, żebym wiedziała po prostu, jak ćwiczyć. No, także tak to, kochani, słuchajcie, wygląda. Na pewno też będę przeplatała te ćwiczenia siłowe z cardio, które tak bardzo uwielbiam, ale na pewno je ograniczę, a nie tak jak zawsze, kiedy biegałam po prostu non-stop, codziennie, a jednak fajnie by było troszkę umieśnić to ciało, żeby nie było takie wiotkie. Ja po prostu nie wierzę, że ja dałam się dzisiaj namówić na kebaba. Jeszcze nie wiemy chyba w jaką lokalizację, ale dobra, niech będzie ten kebab. Ja mam w ogóle takiego swojego ulubionego kebaba właśnie w Słupsku. Jeśli ten kebab będzie smakował tak samo, to ja go z miłą chęcią zjem, słuchajcie. Tylko ten kebab miał fryteczki. Bardzo taki lubię. Lubię w ogóle, jak ta tortilla jest taka spieczona. Ja nie lubię takiego, wiecie, lawasza miękkiego. I mało mięsa. Chyba nie dokończyłam, bo i ruszyliśmy i też nie mam pamięci. Lubię, jak jest mało mięska, więcej warzyw i zawsze o to proszę, jeśli już. Troszkę więcej tego sosu, ale też żeby nie było zbyt mokry. No i właśnie nie lubię takiego lawasza dużego, miękkiego. Ja wiem, że niektórzy to lubią i tak powinno też być. A ja lubię tak, wiecie, tortilla mega spieczona i takie cool. Ja po prostu kocham ten widok w Warszawie. Te wysokie budynki, to naprawdę wygląda fenomenalnie. Niczym w Nowym Jorku. <laughs> A ten kebab w ogóle miał fajne opinie na Google, bo 4,8 gwiazdki chyba. Bardzo, bardzo dużo opinii, więc podobno jest dobry. Cóż za romantyczna kolacja <laughs> na kebabie. Jest jak ale dobry. Jaki moja głowa. Zobaczcie, jaki kepsik. Dobra, testuję, ale on jest strasznie duży, a to jest podobno małe, więc... Ale dobre, bo jest crispy. No.
Tak samo stwierdzam, że jest nawet lepszy ten niż ten, którego uważałam za faworyta w sumie. No. Ej, naprawdę Wam polecam. Chili kebab. Bardzo, bardzo dobra bułka. Ja myślę, że nie każdy też lubi takiego placka, taką tortillę. Ja akurat tak. Zajebiste. Nie wierzę, że mi tak kebab smakuje, naprawdę.
Serio?
Nie ma co, kochani, naprawdę ten kebab był spoko. Balans po treningu został zachowany, czyli trochę ćwiczenia, a potem trochę jedzenia. <laughs> Ale ważne, aby się ruszać. No, ale powiem Wam, że ten kebab był naprawdę treściwy. Jest on na ulicy Towarowej w Warszawie, więc jeśli jesteście stąd, to serio Wam polecam. Naprawdę ja bardzo rzadko jem kebaby, ale w sumie nie żałuję, że dzisiaj się tam udałam, bo naprawdę mi smakowało. Poprosiłam o mniej mięsa, bo nienawidzę tego, jak kebab jest po prostu przepchany mięsem. Wolę więcej warzyw, zdecydowanie.